Długotrwale deszcze i opady śnieżne poważnie opóźniły zbiory buraków cukrowych. Z pomocą państwowym gospodarstwom rolnym przychodzi ludność okolicznych wsi i miasteczek. W szczególnie trudnej sytuacji znalazły się P G R-y na depresyjnych terenach Żuław, gdzie rozmiękla ziemia nie pozwala na użycie maszyn. W majątkach Nowakowo i Batorowo pod Elblągiem sytuacja została opanowana dzięki dobrze zorganizowanej akcji społecznej. Na pola buraczane wyjechały ochotnicze brygady złożone z robotników fabrycznych, pracowników urzędów i instytucji oraz młodzieży. Ministerstwo P G R-u wydało zarządzenie podwyższające płace za wykopki o sto procent. Sprawna organizacja akcji społecznej zapewni zakończenie wykopków przed nastaniem silnych mrozów. Osada Sulkowice na Podkarpaciu od setek lat słynie ze zręcznych kowali. Zachowały się jeszcze stare, poczerniale od dymu kuźnie. Już w piętnastym wieku szły na całą Polskę sulkowickie gwoździe, widły i kosy. Rozwój kapitalizmu przyniósł Sulkowicom bezrobocie i nędzę. Dziś, jak przed wiekami, jest w osadzie dużo mistrzów sztuki kowalskiej. Sapią jeszcze miechy w kilku starych kuźniach, ale czasy zmieniły się. W Sulkowicach wyrosła przestronna hala fabryczna. Kowale zrzeszyli się w spółdzielnię. Mają własne obrabiarki, szlifierki, wyrabiają nie tylko kosy, ale także precyzyjne wagi. Czasy bezrobocia skończyły się bezpowrotnie. Kobiety także stanęły przy warsztatach. Spółdzielnia założyła własne przedszkole.
Praca dla dorosłych, szkoła i opieka dla dzieci. Do starej osady kowalskiej przyszło nowe życie. Dumą Biblioteki Uniwersyteckiej w Krakowie są stare druki i rękopisy wymagające starannej opieki i konserwacji. Przy krakowskiej Cepelii istnieje specjalna pracownia, gdzie doświadczeni artyści i rzemieślnicy przywracają pierwotny wygląd zetlałym kartom zabytkowych ksiąg i pięknym średniowiecznym oprawom. Zniszczone karty przemywa się przy pomocy specjalnych środków chemicznych i podkleja na kartonach ręcznie czerpanego papieru. Zszywanie odbywa się w taki sam sposób jak przed setkami lat, najczęściej sznurami konopnymi na okrętkę. Wracają do życia bezcenne pamiątki historii i kultury narodowej. Oprawianie starych książek to odrębna dziedzina sztuki stosowanej. Piękne ornamenty tłoczy się w skórze przy pomocy specjalnych stempli. Dobro kultury narodowej wymaga, by podobne pracownie powstały przy innych wielkich księgozbiorach na terenie całego kraju. Dom pod Diabłami w Skolimowie. Powstaje tu robotniczy zespół pieśni i tańca Centralnej Rady Związków Zawodowych. Do zespołu należy młodzież robotnicza i chłopska, wybrana w drodze terenowych eliminacji. Lekcję śpiewu prowadzi profesor Soja. Mietek marzył o tym, by grać w orkiestrze, ale wyszło tak, że z bratem Jankiem zarabiali grą w knajpach na wódkę dla ojca. Pomogły im związki zawodowe. Bracia trafili do Skolimowa.
To właśnie Mietek i Janek.
Troszeczkę wyżej, troszeczkę. Troszeczkę, troszeczkę, niedużo. Dobra, może być. O, dobra. D. I wyżej, wyżej.
Każde z tych dzieci ma swoją ciekawą historię, ale żadna historia nie przypomina Janka muzykanta. Wszystkie mają piękne, radosne zakończenie. Wychowamy dobry zespół orkiestrowy, zapewnia profesor Wielkomirski.
Cisza! Smyczki, uwaga. Dobrze. Drzewo. Blacha. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Brygida uciekła do Skolimowa, bo mama nie wierzyła, że córka robotnicy może zostać śpiewaczką. Na szczęście nauczyciele potrafili mamę przekonać. Nauką rytmiki i tańca kieruje profesor Hryniewiecka. Profesor Mierzejewska, założycielka zespołu. W Skolimowie powstaje chór, orkiestra, balet, nowy robotniczy zespół artystyczny.
Uchwała o stworzeniu ochronnych pasów leśnych to ważne ogniwo stalinowskiego planu przeobrażenia przyrody. Jesteśmy na jednej ze stacji leśnych w obwodzie czkalowskim. Młode drzewka wymagają troskliwej opieki. Każda stacja wyposażona jest w maszyny do spulchniania ziemi i wysiewu nasion. Dwa lata temu, kiedy Aleksandra Poliakowa przybyła na stację, nie było na tym odcinku ani jednego drzewa. Dziś brzuski dosięgły już dwóch i pół metra wysokości. W szkółkach przygotowuje się dalsze sadzonki. Akcję zalesiania przeprowadza się na jesieni i wiosną. W okresie trzech lat dzielących nas od historycznej uchwały rządu radzieckiego wyrosły ochronne pasy leśne na obszarze przeszło dwóch milionów hektarów. Miejscowość Pei-Tai-Ho, popularny ośrodek wczasów pracowniczych w Chinach Północnych. Gośćmi Pei-Tai-Ho są przede wszystkim górnicy, którzy po raz pierwszy w Chińskiej Republice Ludowej otrzymali prawo do płatnego urlopu. Władza ludowa oddała do ich dyspozycji nowo zbudowane, piękne domy wczasowe. Jedną z głównych atrakcji Pei-Tai-Ho jest rezerwat leśny, którego mieszkańcy żyją w najlepszej komitywie z górnikami. Tam, gdzie do niedawna hulali bankierzy i kuomintangowscy dygnitarze, dziś wypoczywają i bawią się prawdziwi gospodarze kraju, chińscy robotnicy.